Marię Skłodowską-Curie opisuje się jako uczoną polsko-francuską. Sama zawsze uważała się za Polkę i była oddana sprawie polskiej. Skoro jednak mówimy o laureatce Nagrody Nobla, która była przedstawicielką dwóch krajów, to nasuwa się pytanie, ilu laureatów Nagrody Nobla miało związki z Polską. Maria i Przemysław Pilichowie w swojej książce wyliczają ich nawet pięćdziesięciu sześciu. Krótko przedstawimy sylwetki niektórych z nich, a jeśli chcecie poznać lepiej ich losy, to odsyłamy Was do książki. W tej serii nie będziemy mówić o powszechnie znanych Polakach, laureatach Nobla, a skupimy się na tych mniej oczywistych. Jedni urodzili się na ziemiach polskich, inni mieli polskich przodków. Wielu pochodzi z przedwojennego Wrocławia, o którym mówi się czasem jako mieście noblistów. Z oczywistych względów działali tam głównie naukowcy narodowości niemieckiej, ale postaci te upamiętnione są w mieście, w tym na Uniwersytecie Wrocławskim, dlatego warto ich przypomnieć. Nazwisk jest sporo, dlatego podzieliliśmy film na dwie części. W tym odcinku mówimy laureatów nagrody z fizyki i chemii. Uwagę zwraca fakt, że losy przedstawionych noblistów często są ze sobą powiązane. Albert Abraham Michelson urodził się w tysiąc osiemset pięćdziesiątym drugim roku w Strzelnie, obecnie województwo kujawsko-pomorskie, w rodzinie polsko-żydowskiej. Podobno zawsze uważał się za Polaka, mimo że urodził się w zaborze pruskim, a wraz z rodziną opuścił Strzelno jako małe dziecko. Przez Hamburg rodzina dotarła do Nowego Jorku, a wkrótce dalej do Kalifornii. Uczęszczał do szkół średnich w San Francisco, a studia rozpoczął w Akademii Marynarki Wojennej w Annapolis, w której niedługo po uzyskaniu tytułu naukowego zaczął wykładać. Swoją wiedzę pogłębiał na uczelniach europejskich w Berlinie, Heidelbergu i Paryżu. Wraz z chemikiem Edwardem Morley badali, czy światło rozchodzi się z tą samą prędkością we wszystkich kierunkach. Uzyskali tak zwane doświadczenie Michelsona-Morley, a wyniki ich prac stały się jedną z podstaw teorii względności. Nagrodę Nobla w dziedzinie fizyki otrzymał w tysiąc dziewięćset siódmym roku za skonstruowanie precyzyjnych przyrządów optycznych oraz za prace spektroskopowe oraz metrologiczne wykonane dzięki tym przyrządom, między innymi pomiar długości fal świetlnych czy badanie widma promieniowania świetlnego. W świecie nauki nazywano go apostołem światła. W Strzelnie na rynku w domu pod numerem dziewiętnaście znajduje się odsłonięta w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku tablica pamiątkowa informująca o pochodzeniu tego wybitnego naukowca. W uroczystości jej odsłonięcia wzięła udział córka, Dorothy. W mieście znajduje się także ulica imienia fizyka, a jedna ze szkół nosi jego imię. Otto Stern, laureat Nagrody Nobla z tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku z fizyki, w uznaniu jego wkładu w rozwój metody wiązki molekularnej i odkrycia momentu magnetycznego protonu. Pochodził z bogatej żydowskiej rodziny kupieckiej zamieszkałej w Żorach na Górnym Śląsku. Otto urodził się w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku i wraz z rodziną mieszkał w domu przy rynku, ale Sternowie przeprowadzili się do Wrocławia i zamieszkali przy dzisiejszej ulicy Powstańców Śląskich. We Wrocławiu uczęszczał do szkoły powszechnej, potem gimnazjum i wreszcie na Uniwersytet Wrocławski, na którym zaczął studiować chemię.
Studiował ponadto we Fryburgu i Monachium, ale to we Wrocławiu zaliczył egzamin końcowy i tam rozpoczął studia doktoranckie. Co ciekawe, jego egzemplarz pracy doktorskiej wraz z autografem przechowywany jest w Bibliotece Uniwersytetu Wrocławskiego. Jako asystent wolontariusz zaczął współpracę z samym Albertem Einsteinem na Uniwersytecie w Pradze. Panowie zaprzyjaźnili się, o czym świadczy fakt, że po przeprowadzce Einsteina na Uniwersytet w Zurichu Otto przeniósł się razem z nim i został asystentem naukowym w katedrze fizyki matematycznej. Po dojściu do władzy nazistów, podobnie jak wielu innych żydowskich uczonych, Otto Stern wyemigrował do Stanów Zjednoczonych. Po tym jak U S A przystąpiły do drugiej wojny światowej, brał udział w pracach związanych z udoskonaleniem radaru oraz bronią nuklearną. Po drugiej wojnie światowej miał problemy natury psychicznej i wycofał się z życia publicznego. Żory, jego miasto rodzinne, upamiętniły swojego wybitnego mieszkańca i w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku ufundowały tablicę pamiątkową na domu rodziny Sternów przy rynku. Isidor Isaac Rabi. Urodzony w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku w rodzinie żydowskiej w Rymanowie na Podkarpaciu. Jego ojciec wyemigrował, a następnie sprowadził rodzinę do Nowego Jorku. Chłopiec miał około cztery lata, kiedy opuścił ziemię polskie. Isidor uzyskał tytuł bakałarza na Cornell University w Nowym Jorku. Ze względu jednak na trudną sytuację finansową przerwał naukę i na kilka lat podejmował różne prace. Karierę naukową kontynuował na Uniwersytecie Columbia, na którym uzyskał tytuł profesora. Wcześniej jeździł na stypendia do Europy i przez rok pracował u wspomnianego wcześniej Otto Sterna. Po wybuchu drugiej wojny światowej zajął się pracą nad mikrofalami, ale brał także udział w rozwoju bomby atomowej i obserwował jej pierwszy wybuch na pustyni. Podobno był przerażony efektem, a najbardziej przerażała go bomba wodorowa. Stał się orędownikiem pokojowego wykorzystania energii atomowej. Po wojnie był delegatem Stanów Zjednoczonych w Genewie na międzynarodowej konferencji w sprawie wykorzystania tego rodzaju energii. W swoich pracach naukowych zajął się fizyką jądrową, magnetyzmem i mechaniką kwantową. Jego prace dały początek badaniom ludzkiego ciała za pomocą jądrowego rezonansu magnetycznego. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku otrzymał Nagrodę Nobla za badanie magnetycznych właściwości jąder atomowych. Noblista odwiedził swój rodzinny Rymanów w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku. Nie mówił po polsku, ale był wzruszony miłym przyjęciem. Max Born. Urodził się we Wrocławiu w tysiąc osiemset osiemdziesiątym drugim roku w żydowskiej rodzinie. Jego rodzice pochowani są zresztą na cmentarzu żydowskim przy ulicy Ślężnej we Wrocławiu. Kamienica, w której mieszkała rodzina Born, przetrwała do dzisiaj i znajduje się przy Placu Wolności cztery. Na niej widnieje tablica upamiętniająca naukowca, a sam budynek nosi nazwę Max Born Forum. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku w mieście jest także plac imienia Maxa Borna.
Przyszły noblista studiował matematykę na Uniwersytecie Wrocławskim, później także w Heidelbergu, Zurychu i Cambridge, a dyplom uzyskał w Göttyndze. Wrócił na chwilę na Uniwersytet Wrocławski, ale na zaproszenie samego Maxa Plancka przeniósł się do Berlina. Współpracował z wieloma wybitnymi naukowcami, w tym laureatami Nagrody Nobla, ale naszą uwagę przykuwają dwa nazwiska. Pierwszy to Werner Heisenberg. Pseudonim Heisenberg przyjął Walter White w serialu Breaking Bad. To właśnie nawiązanie do Wernera Heisenberga, fizyka teoretycznego, laureata Nagrody Nobla i twórcy zasady nieoznaczoności w mechanice kwantowej. A w kontekście serialu pseudonim ten symbolizuje przemianę Waltera z niepozornego nauczyciela chemii w barona narkotykowego. Drugim jest jeden z głównych twórców broni atomowej Robert Oppenheimer, którego losy również niedawno zostały zekranizowane w oscarowym filmie. Wracając do Maxa Borna, to początkowo w swojej pracy naukowej zajmował się budową atomu, elektromagnetyczną teorią światła i teorią względności. Po tym jak do władzy doszli naziści, Born ze względu na swoje pochodzenie został zwolniony z uniwersytetu i trafił do Cambridge. Jako jeden z niewielu sławnych naukowców swoich czasów odmówił jakiegokolwiek udziału w tworzeniu broni atomowej, podpisał się pod antywojennym manifestem Russella Einsteina skierowanym do uczonych całego świata oraz manifestem z Göttingen skierowanym do kanclerza R F N Adenauera przeciwko wyposażeniu Bundeswehry w taktyczną broń atomową. Nagrodę Nobla otrzymał w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku za osiągnięcia w dziedzinie mechaniki kwantowej wspólnie z innym niemieckim fizykiem Walterem Bothe. Z ciekawostek jego wnuczką jest australijska aktorka Olivia Newton-John. Maria Goeppert-Mayer urodziła się w tysiąc dziewięćset szóstym roku w Katowicach, wówczas zabór pruski. W oficjalnych formularzach często podawała Katowice, Poland jako miejsce urodzenia. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku została ufundowana tablica upamiętniającą naukowczynię i znajduje się przy ulicy Młyńskiej pięć w Katowicach, a od dwa tysiące szóstego roku uczona ma też swoją ulicę w okolicach dworca kolejowego. Była drugą kobietą w historii, oczywiście po Marii Skłodowskiej-Curie, wyróżnioną Noblem z fizyki za odkrycie modelu powłokowego jądra atomowego. Dorastała, a potem studiowała w Göttindze i tam obroniła doktorat u Maxa Borna, z którym się zaprzyjaźniła, dzięki któremu uzyskała stypendium i mogła brać udział w wykładach na Uniwersytecie w Cambridge. Kobiety w nauce w tamtych czasach były dyskryminowane na wielu płaszczyznach, o czym wspominamy w filmie o Marii Skłodowskiej-Curie. W Göttindze, która była prężnym ośrodkiem naukowym, Maria poznała amerykańskiego stypendystę Josepha Mayera, za którego wyszła za mąż i wyjechała do Stanów Zjednoczonych. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku badała właściwości uranu, którego rozszczepione atomy miały stać się paliwem dla broni jądrowej. Działania te były prowadzone w ramach tajnej grupy S A M Project na Uniwersytecie Columbia.
działającej dla amerykańskiego rządu. Po wojnie stała się, podobnie jak wielu naukowców pracujących nad rozwojem broni atomowej, jej przeciwniczką i propagatorką wykorzystania energii atomowej w celach pokojowych. Będąc w Japonii, odwiedziła na własne życzenie Hiroshimę. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku odwiedziła Polskę w ramach sympozjum naukowego poświęconego rocznicy setnych urodzin Marii Skłodowskiej-Curie. Klaus von Klitzing urodził się w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku w Środzie Wielkopolskiej, wówczas należącej do trzeciej Rzeszy. Fakt ten przypomina tablica pamiątkowa ufundowana w dwa tysiące szóstym roku przez powiat średzki. Dziadek noblisty Bogisław przyjął wraz z rodziną polskie obywatelstwo w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku. Ojciec zaś, Bogisław junior, biegle pisał i mówił po polsku. Służył ponadto w polskim wojsku. Po zakończeniu drugiej wojny światowej rodzina noblisty, jak wielu Niemców z terenów dzisiejszej Polski, została przesiedlona na zachód Niemiec i osiedliła się w Oldenburgu. Klaus studiował na uniwersytecie w Brunszwiku oraz odbywał liczne staże, między innymi na Oksfordzie. Pracował w prestiżowym Laboratorium Badań Elektroniki Stałej we Francji, a od lat dziewięćdziesiątych związany jest z Instytutem Maxa Plancka w Stuttgarcie, gdzie przez wiele lat pełnił funkcję dyrektora. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku otrzymał Nagrodę Nobla w dziedzinie fizyki za odkrycie tak zwanego kwantowego zjawiska Halla, efektu, który stał się podstawą dla rozwoju fizyki ciała stałego i pozwolił na bardziej precyzyjne pomiary jednostek fizycznych, takich jak opór elektryczny. Wielokrotnie odwiedzał Polskę, biorąc udział w konferencjach naukowych. Odwiedził także swoje rodzinne strony. Po polsku zna jedynie kilka zwrotów, ale jak mówił, w domu językiem polskim posługiwali się rodzice. Głównie jak chcieli coś ukryć przed dziećmi. Georges Charpak urodził się w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku w Dąbrowicy, obecnie na Ukrainie, wówczas leżącej w województwie wołyńskim drugiej R P. Miał polsko-żydowskie korzenie. W młodości noblista biegle posługiwał się językiem polskim, mimo że w domu mówiono widisz. Charpak podkreślał swoje polskie korzenie, a w dokumentach i wywiadach często wspominał Polskę jako swoją pierwszą ojczyznę. Rodzina wyemigrowała do Paryża. Młody Georges szybko się zaadoptował w nowym środowisku. Uczył się w słynnej szkole górniczej, a po studiach pracował jako asystent u Frédérica Joliot-Curie, czyli zięcia Marii Skłodowskiej, także laureata Nagrody Nobla. Kariera naukowa Charpaka rozwinęła się w CERN, gdzie pracował przez wiele lat. Był komunistą, podobnie zresztą jak swój promotor, Frédéric Joliot. Chciał nawet wstąpić do Instytutu Badań Jądrowych w Z S R R, ale ruch ten zablokowała strona francuska. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku otrzymał Nagrodę Nobla w dziedzinie fizyki za wynalezienie i rozwój komory proporcjonalnej z wieloma drutami, przełomowego detektora cząsteczek, który zrewolucjonizował fizykę wysokich energii, umożliwiając dokładniejsze badania w eksperymentach akceleratorowych. Był zwolennikiem upowszechnienia nauki, działał aktywnie na rzecz edukacji dzieci i młodzieży, sprzeciwiał się militaryzacji badań naukowych. Odwiedzał Polskę kilkukrotnie, a jego osiągnięcia zostały uhonorowane przez polskie środowiska akademickie.
Irène Joliot-Curie urodziła się w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku w Paryżu jako córka Marii Skłodowskiej i Pierre'a Curie. Maria Skłodowska dbała o przekazanie córce nie tylko wartości naukowych, ale również pamięci o polskich korzeniach. Irène uczyła się języka polskiego, a w późniejszych latach kilkukrotnie odwiedzała Polskę. Zawsze z szacunkiem odnosiła się do polskiego dziedzictwa swojej matki, sama identyfikowała się jednak w pełni z kulturą i nauką francuską. Irène jako nastolatka pomagała matce przy mobilnych stacjach rentgenowskich na froncie pierwszej wojny światowej. Po wojnie kontynuowała naukę, a następnie badania w Instytucie Radowym, kierowanym przez matkę. W tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku, rok po śmierci Marii Skłodowskiej, Irène i Frédéric otrzymali wspólnie Nagrodę Nobla w dziedzinie chemii za odkrycie sztucznej promieniotwórczości. Poza osiągnięciami naukowymi Irène była również zaangażowana społecznie i politycznie. Była orędowniczką pokojowego wykorzystania energii jądrowej i aktywnie działała na rzecz rozwoju nauki w Europie. Wierzyła w misję edukacji i równouprawnienia kobiet w świecie nauki. Zmarła w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku w Paryżu, prawdopodobnie wskutek długoletniego narażenia na promieniowanie, podobnie zresztą jak jej mama.
Fritz Haber,
Urodził się w tysiąc osiemset sześćdziesiątym ósmym roku we Wrocławiu, w zasymilowanej, zamożnej rodzinie żydowskiej. Mimo żydowskiego pochodzenia, Haber identyfikował się przede wszystkim jako Niemiec i patriota oddany cesarzowi. Studia chemiczne rozpoczął we Wrocławiu, a później kontynuował je w Berlinie, Heidelbergu i Zurichu. Nagrodę Nobla z chemii otrzymał w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku za opracowanie tak zwanego procesu Habera-Boscha, umożliwiającego syntezę amoniaku. Jednocześnie w historii zapisał się w bardzo negatywnym kontekście jako ojciec chemicznej wojny. Kierował badaniami nad gazami bojowymi i ich zastosowaniem na polu bitwy. W pierwszej wojnie światowej doprowadziło to między innymi do masakry w Ypres dwudziestego drugiego kwietnia tysiąc dziewięćset piętnastego roku. Francuzi stracili wówczas pięć tysięcy żołnierzy, a kolejnych dziesięć tysięcy zostało rannych i było niezdolnych do dalszej walki. Sam naukowiec znalazł się wtedy na liście zbrodniarzy wojennych. Wobec wejścia nazistowskich ustaw rasowych zmuszony emigrował do Cambridge, ale tam miał być traktowany z pogardą.
Walter Hermann Nernst,
Urodził się w tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym roku w Wąbrzeźnie, wówczas w Prusach Zachodnich, dziś województwo kujawsko-pomorskie. W młodości Walter mieszkał w Grudziądzu, gdzie ukończył gimnazjum. Studiował w Zurichu, Graz, Berlinie i Würzburgu. Podobnie jak poprzednik, także Nernst popierał pruski militaryzm i brał udział w produkcji broni chemicznej, co kładzie się cieniem na jego biografii. W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku otrzymał Nagrodę Nobla z chemii, między innymi za sformułowanie trzeciej zasady termodynamiki, znanej także jako zasada Nernsta. Rok później objął posadę rektora Uniwersytetu w Berlinie. Skonstruował lampę Nernsta, która była prototypem żarówki i była produkowana na wielką skalę w Niemczech, Wielkiej Brytanii i Stanach Zjednoczonych. Zmarł w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku w swojej posiadłości w Niwicy, w obecnym województwie lubuskim.
Friedrich Bergius,
Urodził się w tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym roku w Złotnikach, obecnej dzielnicy Wrocławia, jako syn kupca i właściciela fabryki chemicznej.
Zakłady chemiczne w Złotnikach funkcjonują zresztą do dzisiaj. Studiował we Wrocławiu, Lipsku, Berlinie i Karlsruhe. Po habilitacji założył prywatne laboratorium w Hanowerze, a później pracował jako profesor w tym mieście. Bergius opracował i opatentował w tysiąc dziewięćset trzynastym roku technologię wytwarzania syntetycznej benzyny z węgla, tak zwany proces Bergiusa. Dzięki temu Niemcy w czasie drugiej wojny światowej mogły wytwarzać paliwo i smary z własnych surowców, co było szczególnie istotne pod koniec wojny, kiedy Rzesza została odcięta od dostaw ropy naftowej z innych krajów. W tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku otrzymał wspólnie z Karlem Boschem Nagrodę Nobla w dziedzinie chemii za odkrycie i rozwój metod chemii wysokociśnieniowej. Kurt Alder urodził się w tysiąc dziewięćset drugim roku w dzisiejszym Chorzowie, wówczas terytorium Niemiec. Rodzina przeniosła się do Berlina po plebiscycie na Górnym Śląsku w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku. Chłopak rozpoczął studia na Uniwersytecie Berlińskim, które następnie przeniósł na Uniwersytet w Kilonii. Tam uzyskał doktorat pod opieką Otto Diesla. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku otrzymał Nagrodę Nobla w dziedzinie chemii wspólnie z Otto Dieslem właśnie za odkrycie i rozwój syntezy dienowej, znanej jako reakcja Diesla-Aldera, jednej z najważniejszych metod syntezy organicznej używanej do wytwarzania leków, barwników, tworzyw sztucznych i pestycydów. Wydał ponad sto pięćdziesiąt artykułów naukowych. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku podpisał wraz z innymi noblistami deklarację sprzeciwiającą się wojnie jako metodzie rozwiązywania konfliktów. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku na budynku przy ulicy Wolności pięćdziesiąt dziewięć w Chorzowie, gdzie Alder się urodził, odsłonięto tablicę pamiątkową. Ponadto jedna z ulic w Chorzowie nosi jego imię. Roald Hoffmann urodził się jako Roald Safran w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku w Złoczewie, wówczas druga R P, a obecnie Ukraina. Nazwisko Hoffmann przyjął po ojczymie. W dzieciństwie trafił do getta, a potem musiał się ukrywać. Wraz z matką uciekł do Krakowa, gdzie rozpoczął edukację, oczywiście w języku polskim. Emigrował z Polski jako dziecko i zrobił karierę w Stanach, zawsze podkreślał swoje polskie korzenie, a miejsce narodzin wpisywał często jako Złoczów, Poland. Studiował na Columbia University, a doktorat uzyskał na Harvardzie. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku otrzymał Nagrodę Nobla w zakresie chemii, dzieląc ją z Kenichi Fukui za teorię opisującą mechanizmy reakcji chemicznych, znane jako reguły Woodwarda-Hoffmana. Hoffmann to nie tylko naukowiec, jest także poetą, dramaturgiem, eseistą. Otrzymał ponad trzydzieści tytułów honoris causa. W dwa tysiące dziewiętnastym roku otrzymał medal Marii Skłodowskiej-Curie od Polskiego Towarzystwa Chemicznego. Johannes Georg Bednorz. Śląsko brzmiące nazwisko i faktycznie jego rodzina wywodziła się z Górnego Śląska. Rodzice byli Ślązakami o polsko-niemieckich korzeniach. Po drugiej wojnie światowej rodzina Bednorzów, jak wiele innych, została przeniesiona na zachód Niemiec w ramach przymusowych migracji ludności. Johannes dorastał już w R F N, ale w wywiadach wspominał o górnośląskich korzeniach I o tym, że jego rodzina mówiła gwarą śląską, zrozumiałą także dla Polaków. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku wspólnie z Karlem Aleksandrem Möllerem otrzymał Nagrodę Nobla w dziedzinie fizyki za odkrycie nadprzewodnictwa w tlenkach miedzi w temperaturze znacznie wyższej niż znano dotychczas. Bednorz odwiedzał Polskę między innymi w dwa tysiące jedenastym roku, był gościem Uniwersytetu Śląskiego w Katowicach, gdzie otrzymał tytuł honoris causa. W swoim przemówieniu wspominał rodzinne opowieści o Śląsku i podkreślał, że jego dziedzictwo kulturowe leży na styku tradycji niemieckiej, polskiej i śląskiej. Polsko brzmiące nazwiska mieli także Frank Wilczek i Piotr Leonidowicz Kapica, dwaj wybitni fizycy, których osiągnięcia zostały uhonorowane Nagrodą Nobla. Frank Wilczek, urodzony w Stanach Zjednoczonych w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku, jest synem polskich emigrantów. Nobla w dwa tysiące czwartym roku zdobył za współodkrycie asymptotycznej swobody w chromodynamice kwantowej. Wilczek wielokrotnie podkreślał swoje polskie pochodzenie i odwiedzał Polskę, między innymi uczestnicząc w konferencjach naukowych. Piotr Leonidowicz Kapica urodził się w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku w Krzemieńcu. Był wnukiem polskiego słynnego inżyniera kartografa Hieronima Stebnickiego.